Aplikacja mBanku nie rozmnoży wolnych miejsc na parkingu, ale opłaci, przedłuży lub skróci czas parkowania. Bez czekania. mBank. Technologia do usług.
Jak boli, to znaczy, że żyjesz.
Jak nie boli, to znaczy, że żyjesz lepiej.
Goździkowa przypomina, na różne bóle etopiryna. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Polędwiczki bardzo proszę. Andrzeju, dla ciebie podwójna porcja.
A dla dziadka?
Dla dziadka jest to.
A jak to?
Nie mam apetytu.
W takim razie dam ci Apetizer Senior.
Apetizer Senior zawiera naturalne składniki poprawiające apetyt i trawienie u osób starszych.
Jednak skuszę się na polędwiczki.
Apetizer Senior pozwala osobom starszym cieszyć się normalnym i zdrowym jedzeniem.
No tak. To takie piękne uczucie jeść razem z najbliższymi.
Apetizer Senior na problemy z apetytem u osób starszych.
Jestem naprawdę piękna, ale czasem pojawiają się chmury. Tu coś swędzi, wypływa, piecze. Infekcja intymna to żaden wstyd. Dotyczy co czwartej z nas. Z Gynoxin Optima ogarnę infekcję grzybiczą i mieszaną już w trzy wieczory. A gdy czasu jest mniej, sięgam po Gynoxin Uno. Jedna kapsułka, jedna noc i papa infekcjo. Gynoxin. I znów czujesz się sobą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Kiedy czas działa na twoją korzyść, z nowym Axe przyciągaj zapachem na dłużej.
Mój sekret lśniących włosów? Elseve Glycolic Gloss. Nasza pierwsza przełomowa rutyna laminująca z kwasem glikolowym wygładza włókna włosów. Kobiety potwierdzają, włosy bardziej lśniące niż kiedykolwiek. Elseve Glycolic Gloss od L'Oréal Paris.
Salvitis Kolagen.
Aż dwanaście tysięcy miligramów kolagenu, dwa składniki mineralne i jedenaście witamin, pomagających zachować zdrową skórę, włosy i paznokcie.
Polecam. Izabela Skorupko.
Spróbuj także innych produktów marki Salvitis.
Nowy Domestos Power Foam usuwa sto procent kamienia. Gęsta, silnie działająca piana usuwa kamień i zabija zarazki w trudno dostępnych miejscach. Nowy Domestos Power Foam zero kamienia. Nie do zatrzymania.
A teraz melatonina Lekam w dużym opakowaniu.
Oszczędzasz nawet do czterdziestu procent. Melatonina Lekam. Do wyspanych świat należy.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zjadłabym coś, ale co?
Złociutka, tylko detoks chlorofilowy. Nakarm ciało światłem. Detoksów tylko
A ja wolę prościej. Nowy skyr od legendarnego Danio. Prosta metoda na głoda.
Zdrowa mikrobiota to klucz do odporności. Mleko H I P dwa Biokombiotik. Prebiotik, probiotik z kompleksem immuno. Odporność zaczyna się w brzuszku.
Za to ręczę swoim nazwiskiem.
Donkey Kong powraca! W nowej, szalonej przygodzie przemierzy rozległy podziemny świat. Donkey Kong Bananza. Tylko na Nintendo Switch dwa.
Check this out.
She's not bossy, she's been busy, yeah, that's no lie. Don't ask me, because I don't know how, but she built that, and that's the way it is. She built that, and that's the way it is. She built that, and that's the way it is. Huh. And that's the way it is. Huh. Huh.
O tak, nareszcie wakacje. Spędzam je tak, jak chcę. Dzięki Vivigo.
Spędzaj wakacje po swojemu. Na vivigo kropka p l weź szybką pierwszą pożyczkę do czterech tysięcy i oddaj tyle, ile pożyczasz. R R S O zero procent. Całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Wzdęcia i gazy? Iberogast. Uczucie pełności? Iberogast. Nudności? Iberogast. Bóle i skurcze brzucha? Iberogast. Biegunki lub zaparcia? Iberogast. Lek w stu procentach pochodzenia naturalnego. Kropla ukojenia dla trawienia. A teraz nowość. Lek specjalnie stworzony na nawracające dolegliwości żołądkowe. Iberogast Balance. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sponsorem programu jest producent suplementu diety Forflex na wsparcie stawów.
Zaczekaj.